Księga Mocy, część trzecia, metoda piąta. Oddychanie komórkowe. Stosując tę technikę, można katapultować się w stany, których większości ludzi dane jest doświadczyć wyłącznie poprzez zastosowanie tak zwanych narkotyków, ale stanowi to tylko przyjemny efekt uboczny tej praktyki. Oddychanie komórkowe jest doskonałym sposobem na podkręcenie systemu odpornościowego Twojego organizmu i doprowadzenie P H komórek do poziomu, na którym choroby nie mają szans lub, mówiąc pozytywnie, na którym komórki mogą żyć, rosnąć i rozwijać się. Ja sam stosuję tę technikę każdego wieczora po wybaczeniu i korekcie, gdy leżę w łóżku i moje mięśnie są rozluźnione. Jak już mówiłem, oddychanie komórkowe jest nie tylko zdrowe, ale i sprawiające radość i nie przesadzam, gdy twierdzę, że da ci na poziomie duchowym wszystko to, co dałby ci seks, L S D, grzyby, D M T czy duża dawka witamin. Aby umożliwić ci żywe wyobrażenie przebiegu tej praktyki, wyjaśnię ci teraz, jak ja to robię. Najpierw biorę mój timer i ustawiam go na dziesięć minut. Następnie zaczynam głęboko wdychać przez nos i wydychać przez usta. Jeśli chodzi o częstotliwość oddychania, to jako wytyczną polecam częstotliwość jednej sekundy na wdech i wydech. To jest praca i może być początkowo dla Ciebie męcząca. Po pewnym czasie oddychania może się zdarzyć, że zablokują się zatoki. Oddycham wówczas na przemian przez nos oraz usta. Jeśli i to stanowi za duży wysiłek, oddycham wtedy tylko przez usta. Po chwili moje ciało zaczyna mrowić i pulsować. Wówczas należy dalej oddychać. Odczucia te mogą występować na twarzy, w klatce piersiowej, na rękach, w tułowiu, na nogach, w stopach i ostatecznie w całym ciele. To dobry znak, bo mówi mi, że organizm jest zalewany tlenem. Jest to stan wzmożonej żywotności komórek. Jeśli uważasz, że jesteś za stary na tego typu doświadczenia, pozwól, że powiem ci, że to najtańsza wymówka na świecie. Nikt nie jest za stary na życie. Istnieją ludzie, którzy z powodu swojej historii zaczęli bać się życia. To ćwiczenie może właśnie ten stan odmienić.
Gdy zadzwoni budzik, robię najpierw pełny wydech. Następnie ustawiam mój timer na funkcję stoper i leżę zrelaksowany z opróżnionymi płucami tak długo, jak tylko mogę. To jest bardzo interesująca faza. Tkanka jest teraz nasycona tlenem i dlatego nie potrzebuje dalszego oddychania. Poczucie potrzeby oddychania jest spowodowane przyzwyczajeniem do oddychania. Oznacza to, że moje ego, moje wyobrażone ja chce oddychać, nawet jeśli nie ma ku temu powodu. Ponieważ moje ego w międzyczasie nauczyło się odprężać, mogę obecnie pozostać w stanie bezdechu przez trzy do czterech minut i cieszyć się tym bez odczuwania stresu. Kiedy tlen się wyczerpie, biorę głęboki oddech i całkowicie wypełniam nim płuca. Potem znów pozostaję w tym stanie tak długo, jak tylko mogę. Równolegle odmierzam ponownie czas, rozluźniam mięśnie i cieszę się tym, co dzieje się w moim ciele. I mogę powiedzieć, że podczas tego wdechu dzieje się bardzo dużo. Ładnym obrazkiem ilustrującym ten proces byłaby zasada funkcjonowania siłomierza młot na jarmarku i odgłos, gdy jego kula z oddźwiękiem trafia na szczyt. Wygląda to jak krótki, bardzo intensywny fajerwerk w każdej komórce. Całe ciało jest naelektryzowane i wydaje się unosić. Uwielbiam to uczucie. Po wszystkim leżę i rozkoszuję się głębokim odprężeniem rozlewającym się po moim ciele. Mógłbym tak zasnąć, ale jak już mówiłem, nie pozostawiam przypadkowi tego, z jakimi myślami zasypiam. Dlatego też po zakończeniu praktyki oddechowej przechodzę do świadomego tworzenia mojej ulubionej rzeczywistości lub stosuję konkretne polecenie, powtarzając je tak długo, aż wślizgnę się w spełniający życzenia czas marzeń. Wyjaśnienie. Praktyka oddychania komórkowego przynosi wiele natychmiastowych i doskonałych rezultatów. Przede wszystkim prowadzi ona poprzez zachodzące podczas i dzięki niej procesy chemiczne do zmienionej percepcji. Ostatecznie nie jest to nic innego jak rozszerzające świadomość doświadczenie wyzwalane przez substancje własne ciała. Jeśli chodzi o efekty na poziomie fizycznym, to podam Ci teraz krótką listę, a do jej prawidłowości możesz przekonać się również w innym miejscu. Uspokojenie fal mózgowych, regulacja wartości P H, wzbogacenie krwi w tlen, Stymulacja gruczołów produkujących hormony z jednoczesnym uwalnianiem serotoniny, melatoniny, oksytocyny, dopaminy, D M T i wielu innych substancji poprawiających samopoczucie. Ćwiczenie to nadaje się dzięki swojemu działaniu do usuwania symptomów i zapobiegania przejawiania się ich w następujących schorzeniach: zmęczenie, stany zapalne, bóle stawów, reumatyzm, artretyzm, próchnica zębów, osteoporoza, wahania ciśnienia krwi, problemy z sercem, otyłość, skurcze mięśni, napięcia, choroby naczyniowe, wahania w metabolizmie cukru, problemy żołądkowe, problemy trawienne, niedobór czerwonych krwinek i osłabienie układu odpornościowego. Listę tę można by wydłużyć o niezliczoną ilość innych punktów, ale ich wyliczanie nie jest tutaj moją intencją i dlatego poprzestanę na tym. Jeśli chcesz zrobić sobie i swojemu ciału prawdziwą przysługę, jeśli chcesz uniezależnić się od leków i jeśli interesują Cię radosne stany umysłu, to nie mogę polecić Ci nic lepszego niż to proste ćwiczenie. Reszta, jak zawsze, zależy od Ciebie.